Siemanko, witam w kolejnym filmie na kanale Mazury Fishing Team. Dziś wyjątkowo wstęp do filmu nagrywam już na koniec łowienia. Tak jak wspominałem w którymś z ostatnich filmów, początek roku przeznaczyłem sobie na poszukiwanie różnych nowych miejsc, różnych nowych rzek pstrągowych. Raczej staram się znajdować takie miejscówki, w których nie spotkam żadnych wędkarzy. Miejscówki trudno dostępne, takie, do których raczej się samochodem nie da dojechać. Trzeba gdzieś daleko iść, żeby dotrzeć nad rzekę, albo teren jest bardzo trudny. Ostatnio sobie odwiedziłem kilka takich rzeczek, zaraz zobaczycie taką mieszankę z kilku ostatnich wypadów. No i dziś udało się złowić w końcu fajną rybkę z czwórką z przodu. Zapraszam do oglądania, naprawdę może to być ciekawy film. Dodam jeszcze, że mój podbierako wyczepiacz naprawdę zrobił dzisiaj robotę, bo gdyby nie on, nie miałbym absolutnie żadnej szansy na wyjęcie tego pstrąga, ale to zobaczycie już w dalszej części filmu. Zapraszam do oglądania. No to już nie jest tak dzika rzeka jak te, na których łowiłem ostatnio, które widzieliście w ostatnim filmie. Nie mam pojęcia, czy tu w ogóle jakiś pstrąg pływa na tym odcinku. Przy brzegu widzę cały czas jakieś małe rybki, tak więc jakieś życie tutaj jest. Mój plan na dziś to jedna mała ryba, albo nawet odprowadzenie jakiegoś pstrąga, żebym wiedział, czy w ogóle jakiekolwiek pstrągi są tutaj na tym odcinku rzeki. Tu są takie jakby klatki porobione. No i może stać tu jakaś mała rybka. Fajnie to wygląda. No dobra, teraz odpalę Twitcha. Myślę, że tym powinienem dosyć daleko rzucić. Może wystarczająco. Troszkę duży moim zdaniem, jak na to porę roku. No jakbym teraz miał branie, to by był dopiero hol. Przepiękny zakręt. Ale to chyba jeden z moich ostatnich zakrętów, bo cały czas chodzi mi po głowie to, żeby zmienić miejsce. Żeby pojechać sobie w inne miejsce. Nie, mam nadzieję, że to nie jest szczupak. Chodź tu, proszę, chodź, tu nie tak. Chyba szczupak. Kurwa. Nie wierzę w to. Nie wierzę w to. To była ryba pięć dych. Co to kurwa, dinozaur?
No tu wygląda to znacznie lepiej. Tutaj troszeczkę odzyskałem wiarę, nie ukrywam, bo są te miejsca takie typowo, teoretycznie typowo pstrągowe. I tutaj akurat wiem, że ryby są. Co prawda ja tu jeszcze nie łowiłem nigdy, więc nie wiem, w których miejscach, ale, ale podobno pstrążki tutaj pływają. Gdzie ja jestem? O, z daleka widzę jakąś chyba miejscówkę w końcu. Powalone drzewo. Siemanko, jestem kolejny raz nad rzeczką. Nad rzeczką, w której jeszcze nigdy nie łowiłem. W ogóle przyjechałem na miejsce o godzinie siódmej. Jest koniec stycznia i jest dziewięć stopni na plusie. Nie wiem, co się z tym klimatem dzieje, ale nie ukrywam, że naprawdę cieszy mnie to, że jest taka temperatura, bo ryby podobno biorą. Podobno są tutaj pstrągi, ale to tylko tak teoretycznie, nie mam żadnych potwierdzonych informacji. Dziś będę kombinował na wszelkie przynęty, na wszelkie rodzaje przynęt. I na woblerki, i na takie twitche typowe, i na gumki, i na jakieś robalo podobne gumki. Naprawdę czuję się, jakbym łowił w kwietniu. Ostatnio ludzie masowo ruszyli nad pstrągowe rzeki, ze względu chyba na tą pogodę właśnie. Nie można było znaleźć miejsca nigdzie, więc postanowiłem znowu znaleźć jakieś dzikie takie miejsce, trudno dostępne. No i jak widać, wędkarzy tutaj jak na razie nie ma. Ryb pewnie też nie. Słuchajcie, miałem pierwsze branie. Nic straconego, bo zaraz wam pokażę, co założyłem. To jest Silky Worm, ale przerobiony przeze mnie. To jest ten większy Silky Worm. Ja ten korpus skróciłem o połowę, albo nawet więcej niż połowę. I jakoś tak mam przekonanie do tej gumy. Bardzo ładnie tym ogonem zamiata. Słuchajcie, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent miałem drugie branie. Słuchajcie, jest ryba, nie wiem, co to za ryba. Cóż to jest? Klenik? Nie, pstrążek.
Jest, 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 jest. Przez chwilę myślałem, że to tęczak w ogóle. Są tu rybeczki. Właśnie po to mi podbierako wyczepiacz, żeby sięgnąć sobie z takiej skarpy rybkę. Nie jest jakoś pięknie ubarwiony. Zobaczcie. Na początku myślałem, że to w ogóle tęczak. Siły. Fajny taki trzydziestaczek, grubiutki. Troszkę blady, ale... Ale to już coś. O, zobaczcie, jak ładnie. No wypłyniesz ładnie, czy nie? O. I w burtę od razu. Pięknie, słuchajcie. Także te brania wcześniejsze to prawdopodobnie też pstrągi były. Ten był trochę bardziej głodny niż tamte i udało się go wciąć. Po południu ma wyjść słoneczko, tak więc myślę, że naprawdę to może być ciekawy dzień. Dobra, nie tracę czasu i łowię dalej. Jedna ryba wystarczyła, żeby mieć czarne łapy, ale <laughs> nie sięgnę tam do wody, żeby je umyć. Tak więc niestety przez prawdopodobnie całą długość filmu będę już tak wyglądał. Słuchajcie, tak sobie idę szybko wzdłuż rzeki. No właśnie, tutaj ryba mi wypłynęła spod burty. Prawdopodobnie pstrążyk taki z dwadzieścia do dwudziestu pięciu centymetrów. Kurczę, może jednak warto by było to wrzucać, ale, ale jestem za bardzo ciekawy tego, co jest dalej. Może w drodze powrotnej bardziej się skupię na tym kawałku. No w każdym razie rybki są, to jest, to jest spoko. Całkiem spoko informacja. Słuchajcie, widzę kilka ryb na środku. Mniej więcej tam. Ale to są za małe ryby na tą przynętę prawdopodobnie. Ciekawe, co to jest. Czy to są małe pstrągi? Ale czy pstrągi byłyby tak na środku, na płytkiej wodzie? Taka rybka znowu z dwadzieścia pięć centymetrów odprowadziła mi tym razem tego twistera, więc zakładam coś bardzo malutkiego, po prostu z czystej ciekawości, co to są za ryby, bo to niemożliwe, żeby tyle pstrągów tutaj było. Jest. A, już ja wiem, co to jest. Już ja wiem, co to za rybki są. Oj, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. To są kleniory, słuchajcie. Tylko są drobne, przynajmniej te, które widziałem, ale już teraz wiem, że... O, tam widać. Ale to jest cały czas ten rozmiar.
Słuchajcie, stała tutaj fajna ryba przed chwilą. Spłoszyła się, widziałem tylko takie zawirowanie po niej. No nie mam pojęcia, co to było, może jakiś klenior. Ale kurczę, no sporych rozmiarów. No trzeba się trochę naspacerować. Bardzo płytko stała ta ryba, bo to jest płytka woda w tym miejscu. Kurde, fajny klenik był. Chyba to był klenik. Tak mi się wydaje. Tutaj przy moim brzegu popłynął na drugą stronę rzeki. Może tam też stoją. Tam jest takie fajne podmycie, tylko ciężko tam przynętę podać. Słuchajcie, no znowu miałem branie puste. Tutaj w tym warkoczyku. Przytrzymałem dłużej przynętę. I znowu na twistera, kurczę, może ten ogonek trochę za długi jest. Jest ryba następna, słuchajcie. Taki sam chyba. Ten akurat stał przy burcie. <laughs> Coś pięknego. Też taki bladziutki trochę. Chyba ten sam rozmiar. Zobaczcie, jakie one są grubiutkie. Taki grubasek. Myślę, że bardzo podobnej wielkości. Może ten trochę krótszy. Nie będę go już ogrywał kamerą główną. Taka rybka. Jakieś dziwne kolory one mają. Może ze względu na to, że ta woda jest dosyć mętna. O, zaczepił się gębą. Popłynął sobie w te trawki tam. Zajebiście. Słuchajcie, złowiłem kiełbia. I to jeszcze haczyk miał w pysku. A przynęta jest praktycznie wielkości tej ryby. Oczywiście to był przypadek. Chyba to jest kiełbik, nie? Czekaj. Nie dotarłem tam na koniec, gdzie sobie zaplanowałem, bo to jednak jest zbyt daleko. O kurde. Znalazłem przepiękne miejsca. Naprawdę miejsca jak z bajki, dosłownie perfekcyjne miejsca pstrągowe. Przynajmniej tak wyglądają. I następnym razem po prostu tu wrócę i zacznę od tego miejsca, gdzie znalazłem te fajne miejscówki, bo teraz mam mało czasu. Myślę, że z półtorej godziny będę wracał i na tym skończę dzisiejsze łowienie. Niestety dzień jest krótki. No i plan zrealizowany, wróciłem tam, gdzie zaczynałem, ale muszę sobie chwilkę poleżeć, bo naprawdę nie mam siły, ten marsz mnie pokonał. Mam jeszcze jakieś półtorej godzinki łowienia. Jeszcze chwilkę poleżę i zaczynamy. Miałem wyjście do Twitcha. Największa ryba dzisiaj na pewno. Nie był to tam jakiś pięćdziesiątak, co prawda, ale, ale największy. Myślę, że około czterdziestu mógł mieć. Ale on prawdopodobnie nawet się nie ukuł. On wypłynął za Twitchem i się zaraz cofnął. Nie wiem, czy w ogóle dotknął przynęty, bo nie czułem na wędce.
No dziś niestety od rana na zero. Zmieniłem teraz odcinek na troszkę inny, troszeczkę bardziej pokrzywiony, że tak powiem. Naprawdę ciekawe miejsce, są tu potężne doły z bardzo szybkim nurtem. No ale niestety rybek nie widać. Ale dziś jest również Dawid, tylko że on jest na jeszcze innym odcinku. I od samego rana miał jakieś, jakieś ryby, jakieś brania. Coś się u niego cały czas dzieje. Do tej pory to pewnie, pewnie trafi już coś fajnego. A u mnie, kurczę, akurat dzisiaj nic. Mam nadzieję, że jeszcze znajdę zaraz jakieś fajne miejsce, w którym coś się zacznie dziać. Na razie to idę tak dosyć szybko, żeby to z grubsza obłowić, zobaczyć ogólnie, jak to wygląda. Dzionek piękny. Pogoda piękna, rzeka piękna. Wszystko jest piękne, tylko nie ma ryb. Ale dzień się jeszcze nie skończył. Strasznie zróżnicowana ta rzeka. Miejscami jest dziesięć centymetrów wody, a miejscami doły dwumetrowe. Rzadko mi się to zdarza, ale dziś naprawdę jestem już zrezygnowany. Jeszcze trzy godziny łowienia, ale zero, nie no, dwie godziny łowienia, bo jeszcze do samochodu trzeba wrócić. Ale zero jakiejkolwiek motywacji i nadziei na jakąś rybę. Nie chcę mówić, że dzień jest zły, czy pogoda jest zła, bo na innym odcinku, tam gdzie jest teraz Dawid, ryby biorą, albo przynajmniej brały wcześniej. A u mnie totalne zero. A może będzie tak, że raz, a konkretnie. <laughs> Różnie bywa w życiu. Nic. Ja p***ole. Ja p***ole. To. Nie wierzę w to. Nie wierzę w to. Zobaczcie, jaka ryba. Słuchajcie, nie nagrałem holu, bo nawet nie wiedziałem, co się tu dzieje. Na sam koniec łowienia to jest czterdzieści, tak śmiało, mam miarkę, całe szczęście. Coś pięknego. Ja p***ole. Słuchajcie, rybka tak na szybko mierzona, czterdzieści jeden centymetrów. Przy moich łapskach nie będzie to duża ryba, ale czterdziestka przekroczona.
W końcu czterdziestak. Bardzo mnie zaskoczył, muszę przyznać. Pstrąg wziął mi w takim miejscu, że bez mojego podbieraku wyczepiacza nie miałbym absolutnie żadnych szans go wyjąć, bo jakieś pięćdziesiąt metrów w prawą stronę albo nawet sto w lewą to samo, jest kilkumetrowe urwisko. A zobaczcie na to. Rybka odpoczywa sobie w podbieraku. No już mogę cię wypuścić śmiało. Kurczę, piękny jest. Jest przepiękny. Co by było, gdybym nie miał mojego wynalazku? Zobaczcie, ten, on jeszcze nie jest do końca rozłożony. Jeszcze z wyższej skarpy mógłbym <laughs> coś podebrać. O, wyszedł, zobaczcie. Pięknie. Ale kabanek, słuchajcie, dla mnie to już jest kaban. Wiem, że łowicie takie na co dzień. Zobaczcie, jak popłyną. Postaram się to przybliżyć gdzieś tam w filmie. O, jest tam, pięknie to wygląda. Kurde, podjarałem się jak dziecko, ale... Ale dla mnie taka rybka to już naprawdę coś fajnego. No i zobaczcie, zaraz sobie składam mój podbierakowy czepiacz. Kurde, ale to jest zajebisty wynalazek. Nie nagrałem tego holu, nie nagrałem tego brania. O co chodzi z tym podbierakiem, to widzieliście w ostatnim filmie. Zobaczcie, co ja zrobiłem. W lewej ręce trzymałem wędkę. Stanąłem sobie na wyczepiacz i, i rozciągnąłem go na maksa do góry. Dzięki temu ryba nie spięła się i zestaw był cały czas napięty. A wcześniej się jeszcze zastanawiałem, co by było, gdyby ryba mi wzięła w takim miejscu, na takiej wysokiej skarpie. Nie miałem w ogóle przekonania, że ryba mi weźmie w takim miejscu, ale z jakiegoś powodu, już wracając do samochodu, jeszcze mówię, rzucę kilka razy, no i <laughs> kurczę, strzał w dziesiątkę.
No i kolejny raz wędkarstwo pokazało mi, że trzeba zawsze walczyć do końca. Nie można się poddawać, naprawdę tak zrezygnowany jak dzisiaj, to już nie pamiętam, kiedy byłem ostatni raz. Wracałem już do samochodu, no i postanowiłem chociaż te kilka rzutów, takich już naprawdę od niechcenia wykonać, no i dzięki temu złowiłem swoją życiówkę. Ja wiem, że dla Was to jest bardzo mała ryba, czterdzieści jeden centymetrów, ale dla mnie jak na razie to całkiem już fajny wynik. Oczywiście będę dążył do tego, żeby cały czas tą poprzeczkę podnosić, no ale od czegoś trzeba zacząć. Już czwóreczka z przodu to całkiem spoko. Dzięki za oglądanie, widzimy się w następnym filmie. Mam nadzieję, że z równie fajną rybką albo z jeszcze fajniejszą. Do zobaczenia.